Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj wiecie, kto ze mną jest? Ja myślę, że nigdy nie zgadniecie. Podpowiedź, takie małe, żółte, puchate zwierzę... No tak, to Lolo!
Kurczak?
Nie, no jaki kurczak!
A sorry, bo mały kurczak też jest taki.
Lolo, to ty, o ciebie chodzi.
A.
Co ty to mówisz? Widzowie, zostawcie łapkę w górę, dzisiaj gramy w Zgadnij Kto To razem z Lolo. Także ja myślę, że musicie zostawić łapkę w górę, ponieważ wy uwielbiacie Lolo, ja też uwielbiam.
Tak.
Dlaczego ty siebie bierzesz? Przepraszam bardzo.
Bo patrz, mam duży łeb.
Co?
Dobra.
A, no tak.
Nie, no dobra, nie świruję, bo czekaj, ja już odkładam tą moją głowę.
Ej.
Patrz, mas. Dobra, a kto, jak wygram, to co? To wszyscy dostaną łapkę w górę.
Ej, mnie tutaj nie ma!
Jak jesteś?
Nie, to jest moja młodsza siostra.
A nie, to nie ty.
Ej, that's sad, jest mi normalnie autentycznie przykro.
Co?
Nie ma tutaj mnie w Zgadnij Kto to, rozumiesz? Wyrzucili mnie.
Ale byłaś kiedyś?
Byłam, no oczywiście, że byłam. Ja zbudowałam to Zgadnij Kto To przecież. No dobra, trudno, no gramy beze mnie w takim razie. Lolo, którą wybierasz planszę? Tą czy tą?
A ja będę miał tą, ty masz tamtą.
Dobrze, dobrze, no to w takim razie wybierz swoją postać. Widzowie, ja tutaj myślę nad jakąś taką, nad kimś mocarnym. Ja myślę, że kimś mega mocarnym będzie, czekaj, też łatwym, widzowie, dobra, niech będzie. Ja ogólnie zawsze jak gram ze Szczypsonem w to, mam nadzieję, że nie oszukujesz, to się bardzo z nim kłócę.
No. A ja się nie kłócę. Ja nie mam jak oszukiwać.
Ja się bardzo kłócę, bo po prostu no mamy wiele <laughs> różnych opinii na różne tematy. Co do czego, co jest włosami, co jest nakrycie głowy i tak dalej, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
No ale ja wiem, co to są włosy.
Oczywiście, że tak. Dobrze, Lolo, no to w takim razie z racji, że jesteś gościem...
Ale ogólnie ja nie mam włosów, tylko wełnę, nie?
Wiem, wiem, wiem. Ty masz wełnę, Yeti też... A Yeti ma co? Na przykład? Według ciebie?
Ale to nie trzeba go zapytać.
No dobra, no to masz rację.
A ja nie wiem, bo on może myśli, że ma włosy, a może ma sierść.
No właśnie, i to są takie właśnie problemy, o których my dyskutujemy.
A co ma niedźwiedź? Czekaj, czekaj.
Niedźwiedź?
Czy niedźwiedź ma włosy?
Skąd ci się niedźwiedź wziął? Niedźwiedź ma... Nie, niedźwiedź ma chyba sierść.
Włosy tworzące sierść niedźwiedzia. Okej, czyli Yeti ma sierść.
A. Okej, czyli nie ma włosów. Dobra, okej, nieważne. Po prostu Lolo, pytaj, zadawaj ty pierwsze pytanie, ponieważ jesteś gościem tutaj, a wy jeszcze widzowie, zobaczcie, jakiego mam fajnego berloka.
Dobra. Okej.
Chyba możecie go jeszcze kupić, ale nie jestem pewna. Możliwe, że już został wyprzedany, ale jest fajny.
Ej!
Co?
Ej!
No ej, ej!
Ale wiesz, że u mnie jest Milki?
U ciebie jest Milki?
No.
A u mnie nie ma Milki.
To trzeba to naprawić.
No trzeba. Dobra widzowie, naprawione, mamy mnie! Powróciłam widzowie, na całe szczęście, więc cudownie.
Jej!
Dobra, mieliśmy po prostu dwóch Mikołajów, nie zauważyliśmy tego, nieważne. No to Lolo, proszę bardzo, zadawaj jako pierwsze pytanie.
Dobra. Czy twoja postać to jest człowiek?
Nie, moja postać to nie jest człowiek.
Okej, a czy ty jesteś człowiekiem? Ty chyba jesteś.
No ja jestem.
Na przykład.
No to dobra, ej, to git, to ja już mam dużo postaci zepsutych.
<laughs> No, oczywiście, że tak.
Bo człowieków dużo, dużo jest nie człowieków.
Moja... Dobra, dobra, dobra. Czas na moje pytanie. Ty się tam wykreślaj, ja też będę wykreślać.
Ej, nie, ja mam pytanie jeszcze, czy Steve to człowiek?
Steve to człowiek, tak. Steve to człowiek.
Dobra, niech ci będzie, że Steve to człowiek, Święty Mikołaj to człowiek.
Tak, Święty Mikołaj to człowiek. Palion też to człowiek w zasadzie tak trochę.
No to ogórek, ale niech ci będzie, skoro to nie palion, to mi pomogłaś.
No dobra. Dobra, moje pytanie brzmi, czy twoja postać jest dziewczyną?
Wydaje mi się, że nie.
Wydaje się, że nie. Dobra, czyli tak, Katy odpada.
Ej, no dobra, ale co w przypadku, kiedy by chodziło o szkieleta?
No, w sumie to jest Baśka, więc w sumie to jest trochę dziewczyna, nie? No ale nie, no ale to uznajemy jako nie dziewczyna, jako ten potwór.
A. Dobra.
Rodzaj męski. Dobra, tutaj nie ma już dziewczyn, najgorzej.
Czy ty jesteś gotowa? Czy mogę zadawać pytanie?
Możesz, śmiało, no.
Dobra, czy twoja postać jest naturalnie występująca w Minecrafcie?
Tak, tak.
<laughs>
Ale to było dobre pytanie, powiem ci, że to było świetne pytanie. Dobra, czy twoja postać jest na Palionowie?
Tak.
Jest na Palionowie i nie ma tutaj mowy o jakichś szkieletach, zombie i tak dalej.
Ale gdyby to był szkielet, to czy bym skłamał?
No to byś skłamał, bo chodzi mi tutaj o Palionowiczana takiego, wiesz.
Ale to jest drugie pytanie?
Nie, to jest jedno pytanie. Po prostu, czy twoja postać jakby, wiesz, jest Palionowiczanem, rozumiesz? Ma status mieszkańca. Tak jak ja, Palion, ty, Deyv, Szczypson.
No dobra, no można powiedzieć, że jest w sumie Palionowi Ważna.
Jest Palionowiwana, tak?
Da.
Ma status mieszkańca Palionowiwana.
Mhm.
Okej, that's okej. Herobrine na pewno nie. Więc go tutaj usuwamy. Tego białego duszka również. Tutaj mamy... No powiem wam, że nie ma aż tak źle, ale ja coś tak czuję, że Lolo tutaj naprawdę mnie zdetronizował.
Ile masz już główek? Ile masz główek?
No całkiem sporo, jak mam myśleć, to sporo. No wszystkich nas w zasadzie.
Dobra, czy twoja postać jest w kolorach
Jaki?
black and white? Monochromatyczna. O, czy jest monochromatyczna?
Ojejku, nie wiem, ja nie wiem, to jest za trudne pytanie, Lolo. To jest właśnie to pytanie, które jest mega trudne.
Czemu? Czy twoja postać jest monochromatyczna? Czyli czy głównej jakby nałożyć filtr czarno-biały z Instagrama na przykład na nią?
No myślę, że trochę tak.
Trochę tak, no czyli już, dobra, no to gitara elo, nie?
Trochę tak. Myślę, że w jakimś stopniu z pewnością tak.
No i git.
I ile ty masz jeszcze postaci w takim razie?
Trzy.
3?
No?
I będziesz zgadywał.
No nie wiem, czy będę zgadywał może.
Ja nie mogę, ja mam 5 postaci. No ja to... Oj, dobra, widzowie, ja chyba muszę strzelać, ja nie chcę tutaj przegrać zdecydowanie. No nie, kurde, no nie, ja tego nie ustrzelę, nie ma szans. Mamy do wyboru Lolo, Yeti albo Palion moim zdaniem.
Masz 20% szans.
Na pewno nie Deyv ani nie Szczypson. Lolo, Yeti, Palion, na 100%. Tak się zawahałeś w tym momencie, jak mówiłeś o tym Palionowiczanie. Ale co jak to by była, widzowie, podpucha?
Może?
A może ocean, może rzeka.
Może.
No to dajesz to pytanie, czy nie dajesz?
Może, że... No dobra, czy twoja postać jest pełnoletnia?
Co?
No. Znaczy ma 18 lat po prostu, no wiesz.
A skąd ja mam wiedzieć, ile ma lat papilon na przykład?
No, nie wiesz, ile ma lat, no to mówię ci, Deyv, Szczypson i Palion są pełnoletni. Yeti, w sensie nie wiem, chyba nie. Yeti nie jest i ty też nie jesteś. A więc nie jest pełnoletnia.
A, to nie jest. Tak.
<laughs> Czyli albo ty, albo Yeti. No dobra, okej, najgorzej.
Dobra, czy twoja postać...
No.
Bo ja myślę, że ty już wiesz, kogo ja mam. To ja zrobiłem głupi moment z tym, że zapytałem, czy jest Palionowiczanem.
Okej. Mhm.
To tutaj troszeczkę, no, zepsułem, można powiedzieć. No dobra, czy twoja postać jest z rodziny szkieletorów?
<laughs> Tak jest z rodziny szkieletorów. Najgorzej, mam teraz ciebie albo Yetiego, no i co ja mam teraz dać?
No, ja już chyba przegrałem, bo ty będziesz wiedziała, o kogo chodzi.
No ja nie wiem, bo ja nie wiem, nie mam pojęcia, czy ty jesteś, bo ty jesteś trochę takim egotopem, że mogłeś dać siebie, ale równie dobrze mogłeś dać Yetiego.
No, to tak.
No właśnie, dobra. Czy twoja postać to ty? Tak! Widziałam na ty oszuście jeden! Ty jesteś takim oszustem, Lolo! Ja nie wytrzymam po prostu. Ty oszuścik, ja to widziałam!
Co? Nie, ja miałem serio tą postać do początku.
Ale przecież widziałam, co ty tutaj kminisz i robisz.
A czemu tu są dwa lole?
Nie wiem właśnie, <laughs> dlatego to jest niezbity dowód na to, że oszukujesz.
<laughs> No dobra, wygrałaś, no. Niech ci już będzie, no.
Yeah, 1-0 widzowie, cudownie. Dobra, my widzowie zaraz wracamy z gotowymi planszami i zrobimy drugą rundę, dogrywkę. Okej, widzowie, udało się elegancko naprawić planszę. No i teraz zaczynamy kolejna runda, musimy wybrać...
Ja mam gotowe, już wybrałem.
Już wybrałeś?
No.
O, dobra, no to w takim razie ja też wybieram sobie, niech będzie ta postać, okej. No to znowu zaczynaj ty pierwszy, bo jesteś gościem tutaj na kanale, także śmiało zadawaj pierwsze pytanie.
Dobra, to ja mam pierwsze pytanie, czy twoja postać jest zwierzęciem?
No. Tak, jest zwierzęciem. Ty masz tak dobre pytania zawsze na start, no ja nie wytrzymam.
A. No dobra, skoro jest zwierzęciem, to nie jest ludziem.
<laughs> No, taki jest ogólnie morał, no.
Quick math.
Dobrze, no to ja zadam pytanie. Dziękuję za subskrypcję, bo ktoś mi teraz dał suba.
Spoko.
Czy twoja postać
Co?
jest youtuberem?
Nie.
Nie jest youtuberem. No dobra, czyli wszystkich youtuberów wykreślałem, czyli Wojan, Papa, Kati, do widzenia. No dobra. Deyvo również. Eliska jest w sumie youtuberem. Tutaj to się trzeba również wykreślić, jak i mnie, i Paliona. I dobra, teraz to w sumie było całkiem fajne pytanie.
Ojeju, dobra, teraz ja mam pytanie.
Dobra, no pytaj, pytaj śmiało.
Czy twoja postać ma oczy, które składają się z dwóch bloków, to znaczy bloków poziomych?
Mhm. Poziomych, czyli jedna jedną kratkę.
No, ale z dwóch bloków, czyli że na przykład czarny, biały.
Tak. Zgadza się. Zgadza się. Poziomy, nie pionowy, tylko poziomy, tak.
To git.
No to było dobre pytanie. No nie powiem, że nie. To było naprawdę bardzo dobre pytanie. No dobra.
Wiem.
No dobra, no dobra, no dobra.
Jak coś, to wiem.
Moje pytanie w takim razie. Czy twoja postać ma jakieś... Albo nie, to jest bardzo kiepskie pytanie. To jest tragiczne.
No mów, mów.
Nie, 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 bo to było najgorsze pytanie, jakie mogłam zadać, bo tutaj chciałam zapytać, czy ma elementy czarnego. A tu wszystkie postacie mają elementy czarnego, więc nie.
Pytanie zadane, więc niestety się skipuje.
Nie, to nie jest żadne zadane pytanie. Pytanie, dobra, mam pytanie, mam dobre pytanie, lepsze. Czy w twojej postaci przeważa kolor biały?
Nie.
Nie przeważa kolor biały, czyli święty Mikołaj odpada.
Dobra.
Odpada. Ej, to już on już dawno miał odpaść.
Ja mam dobre pytanie teraz, dobre pytanie.
Tutaj to. Ej, a... Aaa!
<laughs>
Excuse me, na całe szczęście nic nie widziałam. W szkielecie przeważa kolor biały, czy to jest szary?
Stary.
Aha, fajnie. No a w tym lisku takim, myszce, co ma biały na dole, to nie przeważa biały, nie?
No nie, no gdzie? Umiesz liczyć?
No dobra, no niech będzie, no <laughs> mówię, no. Ale kiepskie pytanie to było.
No to właśnie, chyba nie bardzo.
No.
Teraz ja mam pytanie.
Aha.
Czy twoja postać to... Czy twoja postać jest przystojna?
<laughs> Nie. <laughs> Co to za pytania? To bardzo jest subiektywne pytanie, wiesz o tym, Lolo. Tu możemy się nie dogadać, tak myślę.
Dobra. To ja niszczę wszystkich oprócz mnie.
Dobra.
Nie.
Lo nie jest.
Odwrotnie.
<laughs>
Dobra.
O matko, dobra.
No to ja nie... Czekaj, skoro nie jest, to znaczy, że mam usunąć wszystkich bzydali.
No ta, no nie jest wszystko, no.
Co ty gadasz, że ty Okej, już wiem, kogo masz.
Okej, dobra, ja po prostu nie wnikam w to, co ty tam robisz i zadaję po prostu pytanie. Czy twoja postać jest potworem?
Nie.
Nie jest potworem.
Ja strzelam, ja już wiem, kogo wybrałaś.
No.
Czy twoja postać to święty Mikołaj?
<laughs> Nie!
To?
Co to za głupotki? To nie jest święty Mikołaj.
Jak to?
No tak to no nie jest po prostu, no.
Ej!
Ej, jestem w szoku, ja też mam mega lipę.
Ty, to teraz mam lipę. No dobra, dobra, to ja będę strzelał w następnym już.
Kurde bele, jakie ciężkie. Jakie mi w ogóle postacie zostały ten...
A kto ci został?
Steve, Herobrine, myszka i szczurek.
Tu jest też szczurek jakiś?
No, jakiś szczurek jest.
A, no dobra. To teraz ty dajesz pytanie?
Ej, teraz moje pytanie, no.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Najlepiej byłoby... Czy twoja postać ma uszy z przodu głowy?
No.
Okej, czyli szczurek albo myszka, czy tam lisek, czy cokolwiek to jest. No dobra, no.
No dobra, to ja zgaduję w takim razie.
O nie!
Czy twoja postać to jest...
To jest. To jest.
To jest...
To jest.
No dobra, czy to jestem ja?
Tak, zgadłeś. <laughs> O, ty miałeś czarnego szczurka, tak właśnie myślałam.
Aha.
Co?
A. No nic.
Co? No nie mogę powiedzieć, że jesteś przystojny, masz 12 lat, Lolo.
Ale mam, zobacz moją wełnę.
No, ja widzę, no masz ładną wełnę, ale nikt nie powiedział, że twoja wełna jest zła.
Patrz. Ale widziałaś drugą taką wełnę?
Nie widziałam, nigdy w życiu nie widziałam takiej drugiej wełny. Ja naprawdę cię bardzo lubię, ale tak jak mówię, no chyba rozumiesz, o co chodzi, nie?
No przecież...
Ale masz 12 lat, jest 1-1, runda dogrywkowa ostatnia. Zmiataj tam do siebie, jesteś piękny, ale nieprzystojny. Lolo, a co ty robisz?
Czekaj, bo ja... Nie, nie, dobra, nieważne. Ej, ale mi ślina to ucieka.
Ja się... No trochę ci ucieka. Dobra, zmiataj tam do siebie i ostatnia runda, która pokaże, kto jest zwycięzcą.
Dobra, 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 dobra.
Zgadnij, kto to. Okej, mamy planszę gotowe, więc teraz wybieramy ostateczną postać. Okej, kogo by tutaj wybrać?
Ja już wybrałem jak co.
Ja właśnie nie wybrałam i nie wiem, kogo tutaj odpowiedniego wybrać.
Jakbyś pytała, to wybrałem.
Dobra, wybiorę tego ziomka. Myślę, że to jest dobre. Myślę, że to jest dobre, widzowie. Dobra, w takim razie Lolo, proszę bardzo, zaczynaj znowu ty. Śmiało.
Dobra, czy twoja postać jest...
Mhm.
Skoro wybrałaś tego ziomka, to na pewno to nie są dziewczyny, to już może wywalę wszystkie dziewczyny.
Okej, wywalaj się, nie.
Ale to nie jest moje pytanie, to nie jest moje pytanie.
Okej.
Czy twoja postać to dziewczyna?
Tak.
No to i widzisz, chciałaś mnie strollować.
Nie no, żartuję, żartuję, to nie jest dziewczyna.
No dobra, no to to nie są dziewczyny.
To był żarcik kosmonaucik.
Ale cringe.
Wcale nie cringe. Dobra, teraz czas na moje pytanie.
No dobra, dobra.
Czy twoja
No.
postać, niech będzie, ma widoczne włosy?
No chyba każdy ma widoczne włosy, nie?
No nie, no i Palion nie ma widocznych włosów, szkielet nie ma widocznych włosów, Jagieł nie ma.
No to dobra, to ma widoczne faktycznie.
Ma widoczne, no to w takim razie tak, Szczypson nie ma w ogóle widocznych włosów, usuwamy. To coś białego też nie ma. Zombie usuwamy.
No co to jest to białe? To jest duch jakiś czy co?
Nie wiem, chyba tak. Ty też nie masz włosów, bo to jest wełna, już to ustaliliśmy, prawda?
A, tak, no.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Niech ci będzie.
Abra też sobie idzie. Deyv nie ma włosów. Deyv, powinieneś mieć jakąś fryzurę swoją drogą. Okej, to zostaje, to zostaje.
Powinien mieć.
Jakieś szczurki, paliony, to trzeba usunąć. Yeti ma sierść, to też ustaliliśmy?
No.
Dobra, okej, cudownie. Ej, to było bardzo dobre pytanie, widzowie, cudownie. Dobra, dobra, możesz pytać teraz ty.
Dobra, czy twoja postać to jest szczur?
Nie, czemu ty takie pytanie zadajesz? Już od razu zgadujesz, zmarnowałeś swoje pytanie, Lolo.
Nie zmarnowałem, zobaczysz, że ja wystrzelam.
A no dobrze, dobrze, dobrze. Czy twoja postać jest dziewczyną?
Tak.
Dobra, tak myślałam.
Czy twoja postać to Wojan?
<laughs> Nie.
Okej.
Ja nawet nie zdążyłam usunąć wszystkie postaci.
No dobra, ale ja to dawaj od razu z bomby drugie, nie?
Okej, czy twoja postać to ja?
Nie.
Nie?
Nie.
Jestem w szoku. Czemu ty rozwaliłeś szybę? Lolo, czy ty właśnie wyrzuciłeś mnie? Przez okno?
Nie wiem.
Czy to jest...
Trzeba to sprawdzić.
Czy ty wyrzuciłeś moją głowę? Musisz się pogodzić z przegraną, bo ktoś tu wygrał!
No dobra, no Jezu, to było nie.
Elegancko, zostawcie sobie łapkę, suba i wpadajcie na mój drugi kanał. No i widzimy się jutro na kanale. Pa, pa!